Dzień dobry. Z tej strony Manna. Dobrze, że jesteś. Zrobimy, zrobimy dzisiaj czytanie. Zbliża się ta zapowiedziana burza, która idzie wielkimi krokami, więc nie mogę się doczekać. Jak na razie świeci słońce. Powoli się ściemnia. Zobaczymy, czy faktycznie dojdzie. <laughs> Okej. Zrobię do tego czytania przedłużone czytanie jak zwykle, więc jeżeli będziesz miała ochotę, jeżeli będziesz miał ochotę na przedłużone czytanie, napisz do mnie maila. W opisie tego filmu jest mój adres mailowy i udostępnię Ci mailem link do przedłużonego czytania, które jest tu na YouTubie. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia złotych. Mm. Kontrola. Mm. To jest tak jakby kontrolować wiatr, który jest przed burzą, który się zrywa przed burzą. To jest tak jakby chcieć kontrolować burzę, chcieć kontrolować yy, to, co ma wyjść z tego, to znaczy efekt końcowy. Kontrola efektu końcowego, to znaczy a, mm, pieniądze i części ciała. Niezintegrowane pieniądze. To jest tak jakby yy, brak judgmentu. To jest tak jakby chodzi o energię, chodzi o energię podsumowania wszelkich form zarabiania czy generowania środków, które były wymuszone, które były chęcią tylko zarobienia, czyli niezintegrowane pieniądze, czyli takie, które nie były czy nie są w prawdzie zbudowane na miłości, czyli na równym braniu i dawaniu.
Brak judgmentu dzisiaj jest taki, że nie zrobiliście kontroli finansowej, słyszę, czyli nie zrobiliście nic w związku z tym, żeby zarobić więcej na podstawie tylko chęci zarobienia. Czyli nie wyszliście jeszcze z linii czasu, na której byliście testowani, czy czyli, czyli ta linia trwa, linia czasu dalej trwała, gdzie był, gdzie trwał test, który mówił, trzeba ich sprawdzić, czy będą chcieli zarobić na czymś nieprawdziwym. Czyli coś, co nie jest e, autentycznego z twoją osobą. No, ale mamy mm, głupca odwróconego, czyli to jest koniec tej linii czasu. Ok, czyli to jest podsumowanie tej linii czasu, w której ty jako energia zintegrowana w pełni musiała walczyć ze swoją energią niezintegrowaną. I na tym polegała ta kontrola. Czyli trzeba było tak jakby przekształcić tą kontrolę w kontrolę samej kontroli, jeśli to ma sens. Czyli kontrolować swoją kontrolę tego, że chcesz kontrolować. Czyli zejść dwa razy głębiej i wyczuć to, że poprzez zarabianie, poprzez generowanie środków, które miały być tylko wygenerowane po to, żeby zaspokoić twoje ego, to jest to, co chciały, chciało być niekontrolowane, ale nie ma innego słowa na to. To znaczy obserwowane, bycie, mm, zauważenie w sobie mm, tego elementu ego, które chce zarobić, które chce wygenerować, które chce mieć manifestację tylko na podstawie, na fundamencie fałszywym, czyli na przykład mm, atencji spowodowanej tym, że masz pieniądze, powiedzmy, albo że masz jakieś dobra materialne. Czyli najprościej mówiąc, inna forma wyjścia z biedy.
Inna forma wyjścia z biedy. Czyli to jest to, co integrowaliście, to, co dzisiaj dojdzie do Was, to wyjdziecie z pewnej... Zobaczycie. Czyli byliście w pozycji, gdzie mieliście zasłonięte oczy, grzmi, bo byliście testowani, czy wasz instynkt, czyli czy wasza, przepraszam, intuicja, nie instynkt, in, czy wasza intuicja dobrze zde- zdefiniowała waszą pozycję tej królowej pentakli, czyli tej, która gromadzi. I teraz zostanie wam coś pokazane. Czyli z- zamknie się, to może być nawet bycie w relacji z powodu tylko i wyłącznie finansowej. To może być coś, co wam pokaże. Zobaczcie, mieliście szansę na to, żeby być w relacji tylko z powodu pieniędzy i nie weszliście w nią. Na przykład, prawda? Czyli nie będzie judgmentu, yy, osądu tej sytuacji, bo nie zrobiliście nic przeciwko sobie. Ok. Więc tutaj czytanie powinno się skończyć. Prawda? Więc co jeszcze tutaj chce być powiedziane? Ciekawe. No bo wiadomość jest bardzo prosta, jasna, czysta, klarowna. Więc co tu jeszcze chce być wyjaśnione? Jest burza! Okej. Jest błyskawica. Jest burza i jest błyskawica. Efekt. Będzie efekt tej burzy. Efekt burzy. Ok, o co chodzi? Czyli, ok, jest tu jeszcze jakaś wiadomość burzy, efekt tego konfliktu, efekt konfliktu e, twojej kompletnie zintegrowanej energii z kompletnie niezintegrowaną energią, ciepło, zimno, tak? I wtedy powstaje... Okej, czyli będzie dzisiaj w tobie jakaś burza emocjonalna, może nie nazywajmy tego emocjonalną, po prostu powiedzmy burza jakiegoś konfliktu, która może być odzwierciedleniem na zewnątrz. Może to być no nie mówię kłótnia z innymi, ale może to być... Okej, mamy wartość i mamy biedę. Ciepło, zimno. Ciepło, czyli wartość, którą odkrywasz, starcie ciepła z zimnem, czyli które wygeneruje efekt, czyli błyskawicę, która prawdopodobnie wyjdzie wieża, która pewnie rozwali wieżę. Czyli chodziło o integrację Twojej wartości wśród ludzi. Okej. Wśród ludzi, prawda? Czyli pewien konflikt, który dzieje się... Okej. No i mamy wieżę, okej. Co, co spadło? Hermit. Mm. W ogóle cała sytuacja związana z tym, że szukasz swojego światła, spadła. To znaczy nie musisz już szukać swojego światła, nie musisz szukać już swojej wartości w tej ciemności, bo zostanie ci pokazana w jakiś sposób. Brak judgmentu, brak sprawiedliwości. Zostanie ci coś pokazane, że zrobiliście coś dobrze i pomimo tego, zobaczcie, pomimo tego, że to wy byliście tymi, którzy byli w biedzie, że to wy byliście tymi, którzy są w stresie finansowym, czy w stresie generalnie tym spowodowanym, mówiłam wczoraj o tym zaadresowaniu tego czegoś, tego kogoś, tego czegoś w sobie i weszliście z tego y, obszaru emocjonalnego do bycia początkującym, czyli paziem, czyli kimś młodym w swojej wiedzy, czyli kimś, kto ma troszkę, troszkę wiedzy, prawdy na ten temat i pomimo tego, że macie tak troszkę, troszkę w tym temacie wiedzy na ten temat, wybraliście dobrze, widzicie? dziesięć pentakli odwrócony, to jest to, co było. Sytuacja, w której się znaleźliście, mówimy tylko o tym aspekcie, tak? Czyli niezintegrowane linia czasu, na której były podawane Wam niezintegrowane formy zarabiania czy generowania, ta wieża się nie rozpadła, tak? Dlatego, że nie wybraliście tych form, czyli z, e, zauważyliście ten konflikt mentalny, czy konflikt emocjonalny, czy konflikt na zewnątrz Was i w związku z tym jest sprawiedliwość odwrócona, to znaczy sprawiedliwość jest na Twoją korzyść. Najpierw chce Ci być pokazane, że sprawiedliwość jest na Twoją korzyść, po to, żeby Ci pokazać dokładnie, o jaką sytuację chodzi, po to, żebyś mogła wiedzieć, mógł wiedzieć dokładnie, gdzie była prowadzona ta burza Inaczej. Burza, która jest teraz tutaj krąży, to jest odwzorowanie tej mentalnej burzy w tobie, czy tego konfliktu, który mówi: nie będę działać na podstawie biedy, nie będę działać tylko dlatego, że yy, mam niezintegrowaną energię dotyczącą generowania. Nie będę działać na podstawie braku miłości. Nie będę, nie będę, nie będę, nie będę. I jakby twoja decyzja, czy twoja mm, pozycja wprowadziła cię w konflikt. Może z innymi, może z ludźmi, może to ty byłaś tą, to ty byłeś tym, którzy musieli odchodzić, ponieważ mówili, nie będę robić czegoś, co nie jest zintegrowane ze mną. Więc jeżeli ci się nie podoba, to wypierdalaj. Na przykład mogliście to usłyszeć. Jest brak sprawiedliwości w tym temacie. Czyli twoja podróż do środka, szukająca światła w tej sytuacji, czyli szukająca prawdy w tej sytuacji, do, znajduje to światło. I to światło nie pochodzi od światła tego, które trzymasz, które cię prowadzi. Nie pochodzi od światła twojej wartości, ale z tej mentalnej burzy, która będzie efektem. Znów wracam do tego słowa, czyli efekt tej mentalnej burzy będzie w jakiś sposób pokazany. Efekt. Efekt, ok. Mamy twój zdrowy męski pierwiastek, który, czyli znów wojownik światła, tak? Czyli mówię, nie światło, które ciebie prowadziło, nie światło twojej wartości, które ciebie prowadziło, tylko światło, które będzie wygenerowane poza tobą, które będzie tym starciem e, ciepła z zimnem, czyli biedy, biedy z twoją wartością, czyli ciepło-zimno, wygenerowało w tobie, nie, wyprowadziło na przód twój pierwiastek zdrowego męskiego cesarza, który ci mówił, zobacz, jesteś zintegrowana, jesteś zintegrowana, masz to, masz to. I mamy kojota, który jest przeciwieństwem, czyli tego, kto cię miał zwieść, Tego, który cię miał zwieść, żeby ci pokazać twój brak wartości, żeby ci udowodnić twój brak wartości. Mm. Żeby ci udowodnić twój brak wartości. Ok. Wszystkie te czytania, które robiłam do tej pory, one coraz bardziej, że tak powiem, klarują się w takie czyste, jasne prawdy, które jestem w stanie bardziej zartykułować, prawda? Czyli one na początku były takie rozlazłe, gdzieś tam była prawda, gdzieś tam był fałsz i teraz one nabierają takiej esencji, którą jestem w stanie teraz wyartykułować coraz bardziej. Tak mi się wydaje. Seks odwrócony. Seks odwrócony. Brak miłości. Brak intymności. Brak dotyku. Brak... Mm, brak... Uuu. Ciężka sytuacja. Kompletna dewastacja, którą dalej nosiliście, bo koło fortuny dalej mówiło, że jesteście testowani, odwrócone i że musicie się z tego uzdrawiać. Dopiero teraz jest szansa na to, żeby wyjść z tej linii czasu. Ok, kochani, zrobię przedłużone czytanie, mamy ten konflikt. Zrobię przedłużone czytanie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam, w opisie filmu jest mój adres mailowy. E, tak jak mówiłam, e, napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie, a jeżeli nie i to wszystko, to bardzo dziękuję i do następnego. Trzymajcie się, ciao.